Siemano, z tej strony MachoneyCraft i dzisiaj zagramy sobie na mapce y, Minecraft Gplay. Y, jest to odpowiedź wideo do jego filmu i postaram się pobić jego rekord, choć to będzie trudne. No to najpierw przeczytam zasady. Y, zabawa polega na wykonaniu dwóch zadań w jak najkrótszym czasie. Pierwsze zadanie polega na wypełnieniu wyznaczonego terenu blokami diaksowymi, zaś drugie na wykopanie diaksów. Nie można używać żadnych modów typu Enchanting View oraz cheatów. Baw się dobrze. Ym, Tutaj mamy wejść itemy ze skrzyni. I w skrzyni mamy y, dwa staki i czterdzieści bloków diamentu i jeden kilof diaksowy. Ym, Pociągnij za skrzynię, za dźwignię i ruszaj. Pamiętaj, że na końcu też jest dźwignia, którą musisz pociągnąć. No to co? Zaczynamy. Postaram się pobić, choć przyznam się, że już grałem na tej mapie i naprawdę nie udało mi się pobić tego rekordu. Zawsze coś musiałem sfailować. Spróbujemy go dzisiaj pobić. Może nie będę za dużo mówił, bo chcę się po prostu skupić. I też nie chcę za dużo zanudzać. Obym pobił ten rekord, bo naprawdę ciężko mi było. Moje, mój punkt to był, nie wiem, po dziewięćset, bo musiałem zawsze sfailować. Tutaj w tych bloczkach na przykład nie położyłem gdzieś i po prostu mi zostawały bloczki. Ale postanowiłem nagrać. Jak chcecie, to u mnie też możecie dawać odpowiedzi wideo, do, dam link do mapki. Szybko trzeba się spieszyć, żeby... Okej. Okej, jeszcze trochę. Okej, lecimy dalej. Teraz kopiemy diaksy. Szybko, szybko, trzeba się spieszyć.
Oglądałem różne filmiki, na przykład ludzie mieli dobre wyniki. Wszystko oglądałem u Gplaya w odpowiedziach wideo. Może nie wszystkie filmiki, bo mało ich nie było, <laughs> więc wykopię to i pójdziemy sobie zenchantować. Ale przez to będziemy tracić też czas. Więc nie wiem. Dobra, spróbujemy jakoś szybko. Kurde, dalej. Piąty, dobra, lecimy to. Unbreaking, kurczę, słabo, słabo. Myślałem, że będzie jakiś offensive. Straciłem tylko czas, czas, szczerze mówiąc. Szybko, szybko, szybko. Chyba ostatnia ściana to jest? Nie, przedostatnia. Tak. Powinno być chyba sześćdziesiąt cztery i trzydzieści dwa diaksy. Okej. Teraz szybko. Okej. Wsadź do skrzyni co najmniej dziewięćdziesiąt sześć diaksów. Mamy. Okej. Sprawdź, ile masz slimebali i pochwal się w komentarzu pod filmem. Myślę, że się spodobało. Im mniej slimebali, tym lepszy wynik. Okej, to teraz sobie mm, odpalę kalkulator. Tu mam tak: raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście razy sześćdziesiąt cztery plus czternaście. O Jezu, masakra. <laughs> Mój wynik to dziewięćset jeden. Nie, przepraszam, dziewięćset dziesięć. Slime Bali. Nie jest to najlepszy wynik. No to co? Ja się z wami żegnam. U mnie też możecie, jak chcecie, dawać odpowiedzi wideo. No to co? No do zobaczenia, w do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.